Wiceminister Cezary Tomczyk postanowił podzielić się z Polakami swoją wiedzą, a przy okazji też się pochwalić.
500 milionów dolarów przeznaczy rząd Stanów Zjednoczonych na inwestycje w czterech bazach w Polsce: w Drawsku Pomorskim, Powidzu, Wrocławiu i Łasku.
Problem wiceministra w tym, że według umowy między Waszyngtonem a Warszawą koszty amerykańskiej obecności wojskowej w naszym kraju ponosi Polska.
Infrastruktura wojskowa, w której stacjonują żołnierze USA, należy do Polski i zostaje w Polsce, więc jest rzeczą zupełnie zrozumiałą, że goszcząc sojusznika, zapewniamy mu właściwe warunki, zarówno dla żołnierzy, jak i dla sprzętu.
To konsekwencja umowy o wzmocnionej współpracy wojskowej podpisanej jeszcze przez pana premiera Błaszczaka w 2020 roku. Kolejne elementy, kolejne przedsięwzięcia realizowane na terytorium Rzeczypospolitej są właśnie konsekwencją tamtej wielkiej i niezwykle ważnej umowy.
I niestety on, nie można powiedzieć, że się pomylił, tak? On chciał zrobić propagandę i powiedział nieprawdę w czymś, co jest swoją drogą proste. To jest niestety przypadłość tego rządu, że oni propagandę stawiają ponad prawdziwą, można powiedzieć, rzeczywistość. No i ta rzeczywistość często ich dogania.
Tomczyk najpierw swój wpis usunął, a po pewnym czasie już poprawiony post wrócił. Wraz z filmikiem, gdzie wiceminister znowu chyba chciał zabłysnąć.
Pamiętacie, jak PiS mówił, że żołnierze amerykańscy opuszczą Polskę? To coś wam pokażę. Rząd Stanów Zjednoczonych, Kongres, a później Donald Trump zaakceptowali właśnie plan inwestycyjny. Zobaczcie sami, gdzie w czterech miejscach w Polsce, czyli we Wrocławiu, w Drawsku Pomorskim, w Powidzu i w Łasku, nastąpią inwestycje w bazy wojskowe na poziomie 500 milionów dolarów.
W tym filmiku co zdanie to kłamstwo. Po pierwsze, politycy Prawa i Sprawiedliwości jasno mówili, że gdyby Rafał Trzaskowski został prezydentem Rzeczpospolitej, nie daj Boże, to amerykańscy żołnierze by opuścili terytorium Rzeczpospolitej, ponieważ polityka skrajnie antyamerykańska rządu Donalda Tuska i również Rafała Trzaskowskiego by do tego doprowadziła.
Bo podczas kampanii w amerykańskich wyborach prezydenckich Tomczyk obok swojego pryncypała Donalda Tuska dał się poznać jako przeciwnik Donalda Trumpa i zagorzały zwolennik lewicowej kandydatki demokratów Kamali Harris.
Na całe szczęście do Stanów Zjednoczonych poleciał prezydent Karol Nawrocki, który został wybrany przez Polaków w wyborach 1 czerwca i załatwił to, że amerykańscy żołnierze nie opuszczają Polski, a wręcz przeciwnie, jest deklaracja pana prezydenta Trumpa o tym, że może nawet zwiększyć kontyngent amerykańskich żołnierzy w Polsce.
Trzeba się cieszyć z tego, że kooperacja polsko-amerykańska